Teraz czas, aby przenieść się do najpiękniejszych lat. Za sprawą radości najpiękniejszych lat. Jeśli ktoś zna takie nazwisko jak Jantar, to wszystko jasne. Ale już za chwilę poznamy kolejne nowe nazwisko, które ma szansę przejść do historii właśnie za sprawą tej piosenki. A jest to Kinga Kasprzyk, która przybywa do nas z takiej miejscowości jak Klucze. Więc pytanie, jaki jest klucz do sukcesu, klucz do kariery? No to teraz ja mam nadzieję, że jak za chwilę nasza uczestniczka Kinga Kasprzyk będzie gotowa, to państwo również wielkimi brawami zachęcicie. Prosimy.
Dobry wieczór. To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Zdyszana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. Już jesień i latawców klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, babiego lata wątłą sieć. I jestem wiatrem, śpiewam wiatr, i jestem łąką, trawy źdźbłem, jak biały jacht w Znany płynę rejs. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, Kinga Kasprzyk. I nie wiem, kto będzie odbierał nagrodę, bo mamy tutaj również prywatnego fotoreportera. Proszę bardzo, jeszcze tutaj nagroda. Gratulujemy bardzo serdecznie. Będzie super filmik, super pamiątka.